Jesteśmy wyjątkowymi ludźmi, słyszymy, co szepczą ściany. Mówią nam, co jest dla nich najlepsze tak, aby mogły one zapewnić to, co jest najlepsze dla nas, czyli zdrowy dom, którego wszyscy pragniemy. Nazywają nas Wall Whisperers. Dzisiaj chcielibyśmy opowiedzieć Ci o zaletach solidnego budownictwa. Wybierając solidne materiały budowlane, już teraz możesz zrobić wiele dla własnego dobrego samopoczucia. W zimie grube mury, jeśli są dobrze izolowane, bardzo dobrze zatrzymują ciepło, a w lecie utrzymują przyjemny chłód w pomieszczeniach. Dzieje się tak dlatego, że pomieszczenia o grubych murach, stropach i podłogach mają dużą masę termiczną, magazynują ciepło, o wiele dłużej się wychładzają i wolniej przegrzewają. Oznacza to, że skoki temperatury w pomieszczeniach są opóźnione nawet o 6 godzin, a wahania pomiędzy maksymalną temperaturą zewnętrzną i wewnętrzną są zredukowane do 6-8 stopni Celsjusza. Ma to szczególnie pozytywny wpływ na sen i wypoczynek. Kolejną zaletą jest izolacja akustyczna. Grube mury znacznie lepiej tłumią dźwięki. Nasze pomiary wykazały, że w domach o konstrukcji betonowej i murowanej hałas z zewnątrz jest o połowę mniejszy. Solidne technologie budowlane redukują również hałas uderzeniowy w pomieszczeniach i poprawiają akustykę pomieszczeń. Najlepszym wyborem są mineralne, bezemisyjne materiały budowlane. Utrzymują one wnętrze budynku w stanie wolnym od zanieczyszczeń, zapewniając lepszą jakość powietrza. Skąd my to wszystko wiemy? W Parku Badawczym Viva zbieramy, mierzymy i analizujemy dane. Następnie słuchamy, co mówią nam ściany. Gdyby ściany mogły mówić, poleciłyby Baumit. Baumit, twój dom, twoje ściany, twoje zdrowie.